Choć nie ma jeszcze danych za najnowsze lata, możemy przypuszczać, że najczęściej złodzieje poszukują domów lub mieszkań, w których wiedzą, że przez dłuższy czas nikogo nie będzie, bo zależy im na szybkim i łatwym wzbogaceniu się, a nie na fizycznym skrzywdzeniu właścicieli i z reguły zwyczajnie obawiają się konfrontacji. Co jednak w sytuacji, gdy ktoś wchodzi nieproszony do naszego domu w zupełnie innym celu oraz co może się stać, gdy właściciel postanowi się bronić. Dzisiejszy odcinek będzie dość nietypowy, bo opowiem Wam szokującą historię, która przydarzyła się Paulinie, która jest widzką tego kanału. Każdy z nas chciałby, żeby nasz dom czy mieszkanie był przytulnym i bezpiecznym miejscem, swojego rodzaju twierdzą, która separuje nas od niebezpieczeństw świata zewnętrznego. Czasem jednak wydarza się coś, co niszczy to szczególne poczucie bezpieczeństwa i powoduje, że zamiast być w naszym domu, to chcemy stamtąd jak najszybciej uciec. Osiemnastoletnia Paulina niedawno skończyła klasę maturalną, jednak nie ma zbyt dużo czasu na odpoczynek, bo od razu po egzaminach rozpoczyna pracę w lokalnym sklepie odzieżowym, żeby zarobić na wymarzony wyjazd do Hiszpanii. Jest właśnie gorący lipiec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i oprócz wielogodzinnej pracy dziewczyna obiecuje też swoim dziadkom, że zaopiekuje się ich domem na czas ich wyjazdu do sanatorium. Dom znajduje się na warszawskim Wawrze, dlatego Paulina stwierdza, że nawet fajnie się złożyło, bo będzie miała bliżej do pracy i na dwa tygodnie tam się przeprowadza. Jednak po kilku dniach dziewczyna przyzwyczaja się i stwierdza, że w sumie przestaje jej to przeszkadzać, a nawet wolałaby mieszkać w takim domku niż w ciasnym mieszkaniu w bloku. Paulina tak dobrze i bezpiecznie czuje się w nowym miejscu, że czasami zapomina, żeby na noc zamykać drzwi wejściowe. Nie spodziewa się, że to niewinne zapominalstwo niebawem będzie miało bardzo poważne konsekwencje. dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o godzinie dziewiętnastej dziewczyna idzie ze swoimi przyjaciółmi do restauracji Gospoda Dosyta, gdzie świętuje zdanie matur. Paulina jest naprawdę zadowolona, bo poszło jej dużo lepiej niż się tego spodziewała. Gdy kończą kolację, dziewczyna nie siedzi jednak zbyt długo, bo jest zmęczona po sobotniej zmianie w sklepie, więc o dwudziestej pierwszej wychodzi z knajpy i idzie na piechotę do domu dziadków znajdującym się na ulicy Hafciarskiej, który jest oddalony od restauracji o około trzy kilometry.
Jest to dość nietypowe miejsce jak na Warszawę, bo w jednej chwili jesteśmy w centrum miasta, a dosłownie po przejściu zaledwie kilku kilometrów znajdujemy się głęboko w lesie. Ulica, przy której znajduje się działka z domem, przechodzi przez okoliczny tak zwany Las Barciucha, gdzie gęstość zabudowy jest znacznie mniejsza niż w pozostałej części dzielnicy. Samotny spacer w nocy przez las w środku miasta może nie wydawać się najlepszym pomysłem dla młodej dziewczyny, jednak po około czterdziestu minutach Paulina finalnie dociera do domu, podchodzi do drzwi wejściowych, wkłada kluczyk, przekręca go i łapie za klamkę, otwierając drzwi. Jest jednak na tyle zmęczona, że szybko rzuca swoją torebkę na stół, zdejmuje buty i niemalże biegiem udaje się do łazienki, żeby jak najszybciej wziąć prysznic. Po kolejnych dwudziestu minutach dziewczyna wychodzi z łazienki, podchodzi do swojej torebki, którą wcześniej odłożyła na stół i wyciąga z niej swojego smartfona, po czym udaje się na górę, tam gdzie znajduje się jej łóżko, żeby się położyć. Przez zmęczenie zapomina o tym, że gdy wchodziła, to rzuciła klucze na stół, po czym przygniotła je torebką i w momencie, gdy wyciągała telefon, to zwyczajnie o nich zapomniała i nie zamknęła drzwi wejściowych na klucz. W momencie, gdy wchodzi po schodach na górę, gdzie znajduje się jej pokój, przypomina sobie, że przecież nie włożyła klucza do zamka i nie przekręciła go, zamykając drzwi wejściowe. Podejmuje jednak fatalną w skutkach decyzję. Stwierdza, że jeszcze nie będzie szła spać i przynajmniej przez godzinę poogląda sobie telewizję na górze, a potem i tak jeszcze pewnie będzie musiała skorzystać z łazienki, to wtedy zejdzie na dół i wtedy też zamknie drzwi. Paulina kładzie się na łóżku i odpala telewizję, której nawet nie ogląda, bo zanurza się myślami w przyszłości i o tym, jak bardzo jej życie się zmieni, gdy pójdzie na wymarzone studia. Mijają tak kolejne minuty i chwilę przed północą dzieje się coś, czego Paulina nie mogła się spodziewać. Wyraźnie słyszy, że na dole otworzyły się drzwi. W tym momencie dziewczyna czuje, jak narasta w niej panika i przerażenie, bo kto mógłby do niej przyjść niezapowiedziany w środku nocy, nie pukając wcześniej do drzwi i nie mówiąc ani jednego słowa. Paulina zaczyna zastanawiać się, czy krzyknąć i zapytać, kto to, czy może jednak schować się i udawać, że jej nie ma w domu. Ktokolwiek to jest, musi jednak wiedzieć, że ktoś jest w domu, bo przecież na górze jest włączony telewizor. Skoro jednak fakt i wiedza, że właściciele są w domu, nie odstraszyły włamywacza, może jednak ujawnianie się nie być najlepszym pomysłem. Po tej gonitwie myśli Paulina nie jest jeszcze pewna, czy na pewno ktoś jest w domu i czy zwyczajnie jej się to nie wydawało, jednak za chwilę wyraźnie słyszy kroki osoby znajdującej się na dole. Szybko podejmuje decyzję, że musi się natychmiast ukryć, a gdy tylko pojawi się okazja, to wybiec z domu i wezwać pomoc. Rozgląda się dookoła i widzi, że jedynym miejscem, gdzie może się w miarę szybko schować, jest jej własne łóżko. Jest ono na tyle wysokie, że Paulina może swobodnie się pod nim położyć, ale jednocześnie na tyle niskie, że w momencie, gdy intruz wejdzie do pokoju i specjalnie pod nie nie zajrzy, to nie powinien jej zauważyć. Dziewczyna kładzie się na podłogę i wczołguje się pod łóżko. Przez wyrzut adrenaliny jej serce bije jak oszalałe, oddech jest przyspieszony, a całe ciało drży. Paulina czuje, jak narasta w niej napięcie i przerażenie, wszystkie zmysły się wyostrzają, dlatego jeszcze lepiej słyszy kroki włamywacza. W tej chwili przypomina sobie, że w kieszeni swojej piżamy ma ze sobą swojego smartfona. Błyskawicznie go wyciąga i wie, że musi wezwać pomoc. Boi się jednak, że osoba, która weszła do domu, może usłyszeć jej głos, dlatego postanawia, że zamiast dzwonić, to napisze wiadomość do mamy. Mamo, ktoś włamał się do domu dziadków, jestem sama na górze, wezwijcie policję. Paulina ma nadzieję, że mama nie śpi i odczyta jej wiadomość, więc czeka. Cały czas słyszy kroki i dźwięk przesuwanych mebli na dole. W tym momencie włączają się wibracje w telefonie i Paulina widzi, że to jej mama odzwania, jednak bojąc się, że włamywacz może usłyszeć jej głos, szybko odrzuca połączenie. Jestem pod łóżkiem, nie mogę odebrać, bo mogą mnie usłyszeć. Co? Boże, kto się włamał? Nie wiem, są na dole, ja jestem na górze pod łóżkiem. Jedziemy do ciebie, nie wychodź stamtąd, tata wzywa policję. Okej, czekam na was. Kochanie, gdzie dokładnie jesteś i ilu jest włamywaczy? Rozmawiamy z policją. Jestem pod łóżkiem na górze, schowałam się, gdy usłyszałam, że ktoś wszedł. Nie wiem, ilu jest, słyszę po prostu, że ktoś chodzi na dole. Może to ktoś z twoich znajomych z liceum. Byliście razem w knajpie. Nie, na pewno nie. Cały czas ich słyszę. Boję się. Gdzie jesteście? Już jedziemy, będziemy za dziesięć minut. Policja też jedzie. Okej, czekam, pospieszcie się proszę. Nagle Paulina słyszy coś, co powoduje, że ze strachu telefon wypada jej z dłoni. Wyraźnie słyszy, że ktokolwiek kto jest z nią w domu i był na dole, w tej chwili zaczyna wchodzić po schodach. Nie ma ona pojęcia, co zrobić, dlatego próbuje skulić się pod łóżkiem tak, żeby zajmować jak najmniej miejsca i być jak najmniej widoczną. Jednocześnie czuje, że ze strachu znacznie przyspieszył jej oddech, dlatego dłonią zasłania swoje usta. Serce wali jej tak mocno, że boi się, że to też włamywacz może usłyszeć. Mentalnie dziewczyna próbuje przygotować się do tego, że zostanie odkryta i że będzie musiała walczyć o swoje życie. Cały czas też ma nadzieję, że jej rodzice i policja przyjadą, zanim intruz zdąży ją odkryć. W tym czasie rodzice Pauliny, gdy tylko otrzymują od niej wiadomość, nie czekają ani chwili i od razu wskakują do samochodu i jadą do niej jak najszybciej. Dziewczyna cały czas leży nieruchomo pod łóżkiem i po chwili widzi przed sobą nogi mężczyzny. Wszystko dzieje się jakby w zwolnionym tempie. Zupełnie obcy człowiek powoli krąży po pokoju. Z perspektywy Pauliny będącej pod łóżkiem wygląda to tak, jakby się rozglądał i nad czymś zastanawiał. Mimo przerażenia jest już gotowa i stwierdza, że jeżeli ten facet ją odkryje, to rzuci się na niego i będzie uderzać go pięściami z całej siły. Spróbuje go odepchnąć i zbiec schodami na dół. Dzieje się jednak coś niespodziewanego. Mężczyzna odwraca się tyłem i powolnym krokiem odsuwa się od łóżka, pod którym jest Paulina. Dziewczyna słyszy, że schodzi on schodami w dół. Po kolejnych kilku sekundach wyraźnie dociera do niej odgłos otwieranych drzwi wejściowych. Wygląda na to, że intruz sobie zwyczajnie poszedł. Dokładnie w tym momencie jej telefon znowu zaczyna wibrować.
Dzwoni zastrzeżony numer. Paulina boi się odebrać, bo nie ma pewności, czy ten człowiek naprawdę już sobie poszedł, dlatego cicho siedzi pod łóżkiem, starając się nie wydać z siebie najmniejszego nawet odgłosu. Mijają kolejne długie minuty i nagle dziewczyna słyszy, jak z hukiem znowu otwierają się drzwi wejściowe, jednak tym razem dobiega do niej głośny krzyk jej matki. Paulina, gdzie jesteś? Z ogromną ulgą i czując, jak uchodzi z niej strach i napięcie, Paulina odpowiada: jestem tutaj, na górze. Powoli wychodzi z pod łóżka, a w tym czasie jej rodzice wbiegają na górę i niemalże rzucają się na nią, ciesząc się, że nic się nie stało jej córce i bardzo mocno ją przytulają. Ojciec Pauliny, widząc, że jego córka jest cała i zdrowa, zaczyna chodzić po domu i szukać potencjalnego intruza. W momencie, gdy ojciec dziewczyny przeszukuje dom, to doskonały moment na to, że jeżeli podobają wam się tworzone przeze mnie filmy, żeby dać subskrypcję i zostawić łapkę w górę pod filmem. Niestety nikogo nie odnaleziono. Policja przyjechała po kolejnych kilku minutach, jednak w domu nie było żadnych śladów włamania, nic nie zostało skradzione ani zniszczone, dlatego służby szybko zakończyły swoje działania. Sami policjanci sprawiali wrażenie rozbawionych całą sytuacją i zachowywali się tak, jakby w ogóle nie wierzyli Paulinie. Do dziś dziewczyna nie wie, kto to był i czego chciał. Zastanawia ją też ten dziwny, zastrzeżony numer, który zadzwonił do niej w środku nocy, gdy chowała się pod łóżkiem, bo przecież telemarketerzy nie dzwonią w soboty o północy, dlatego było to naprawdę dziwne. Zapytała rodziców i policję, czy to oni wtedy próbowali się z nią skontaktować, jednak tamci zaprzeczyli. Czy to możliwe, że włamywacz znał jej numer telefonu i próbował się do niej dodzwonić tamtej nocy, żeby ją znaleźć? Dlaczego nagle uciekł? Po kolejnych kilku dniach, gdy stres już nieco odpuścił Paulinie, odpowiedzi na te pytania nie mają dla niej większego znaczenia, jednak jest ona pewna, że nigdy sama już w życiu w tym domu nie przenocuje. Po miesiącu, gdy niemalże już zapomniała o tym wszystkim, Paulina przegląda Facebooka i przypadkowo natyka się na post wstawiony na grupę facebookową Wawer Moja Dzielnica z linkiem do artykułu o tytule Tajemniczy mężczyzna wbiega do domów w Wawrze i chowa się po szafach. Dziewczyna nie może w to uwierzyć, czy to jest ten sam człowiek, który wszedł wtedy do domu jej dziadków, gdy ona tam nocowała? W jednym poście na Facebooku ktoś pisze, że jakoś ponad miesiąc temu wszedł przez furtkę, otworzył sobie drzwi wejściowe, prośba zatem, aby pamiętać, żeby zamykać drzwi na zamek, i po prostu wszedł, zdjął buty, odsunął drzwi szafy i tam się próbował umościć. Mój syn go przepędził, ale facet uciekając przeskoczył do sąsiadki przez płot i szarpał za klamkę do jej domu. Zatem uważajcie sąsiedzi i zamykajcie drzwi. Kilka postów wcześniej ta sama osoba pisze, że był u nas, wszedł do szafy w przedpokoju i chciał się położyć spać. Okolice ulicy Hafciarskiej. Paulina jest już przekonana, że to musiał być ten sam facet, bo przecież dom jej dziadków znajduje się dokładnie obok tej ulicy. Zszokowana stwierdza, że tych historii jest naprawdę dużo. U mnie pojawił się kilka tygodni temu. Wszedł przez taras, była osiemnasta dwadzieścia, lato w pełni. Wszedł niepostrzeżenie do dużego pokoju i schował się za praniem. Zobaczyłam nogi wystające spod suszarki. Potem, czołgając się, wszedł do kuchni. Spojrzał na mnie i nie powiedział nic, tylko przyłożył palec do ust, jakby chciał mnie uciszyć. Wydawało mi się, że szukał miejsca, w którym mógłby się schować, bo od razu uciekł do mojego pokoju. Tam go Zamknęłam i zaczęłam krzyczeć. Gdy Paulina pokazuje znalezione informacje rodzicom, stwierdzają, że muszą jeszcze raz udać się na policję, opowiedzieć o tym i dowiedzieć się, czy coś zrobiono z tym mężczyzną, bo przecież istnieje realne ryzyko, że tym razem przyjdzie do domu, gdy będą tam jej dziadkowie. Dość szybko okazuje się, że sprawca jest doskonale znany policji. Przez to, że nikogo nie zaatakował, niczego nie ukradł ani niczego nie zniszczył, to w zasadzie to nic poważnego i to zwykłe zakłócenie miru domowego, a w ogóle to policja nie będzie się tym zajmować, tylko powinny się tym zająć szpitale psychiatryczne albo lekarze. Tak naprawdę nie wiadomo jednak, dlaczego mężczyzna to robi i jaki jest cel jego działań. Niektórzy sugerują, że jest chory psychicznie albo pod wpływem substancji odurzających. Paulina i inni mieszkańcy Wawra są jednak bardzo zaniepokojeni biernością policji, która nie chce w tym temacie podjąć żadnych działań. A przecież, choć sytuacja wydaje się kuriozalna, bardzo łatwo może zamienić się w prawdziwą tragedię. Nie trudno też wyobrazić sobie, że właściciel domu zaskoczony w nocy przez niespodziewanego intruza może zwyczajnie ze strachu go zaatakować. Jeżeli lubicie tego typu dziwne i tajemnicze historie, to w tej chwili na ekranie pojawia wam się link do filmu, w którym opowiadam o jednym z najbardziej dziwacznych i nietypowych zaginięć, o jakich usłyszycie. Jak zawsze, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.